Ostateczne rozwiązanie, która energia jest po prostu lepsza, tłuszcze czy węglowodany? Zapraszam. I dobra, szanowni państwo, moje drogie i moi drodzy, witam was serdecznie w kolejnym filmie. Dziś przyjrzymy się, która energia jest lepsza. Tłuszcze czy węglowodany? A może żadna tak naprawdę? No bo w dzisiejszych czasach naprawdę można dostać głupiego jasia w łeb tak naprawdę. Przez wszystkie te konfrontacje smalcożerców i właśnie ziemniakożerców. Obóz ekstremistów, ziemniakożerców, farmerów powiem wam tak. Debilu skończony, francowaty ty, przecież to w mięśniach jest, glikogen się odkłada, to z czego będziesz miał energię do treningów, do życia, w ogóle do wstania rano? Przecież to trzeba owsiankę zjeść, żeby żyć. A tłuszcz to se do dupy można wsadzić, bo to jest takie powolne źródło energii. Natomiast właśnie drugi obóz ekstremistów, smalcożerców powie: ty skończony kretynie, węgle nie są potrzebne do życia, przecież glukoneogeneza ci je wytworzy, a jak łowcy przecież dawniej polowali z łuku, strzelali to z węgli, jak nie było, przecież jedli tylko tłuste mięso. No i później przez obóz jednych i drugich takich właśnie ekstremistów człowiek zwykły sobie siada, taki wiecie, co ma 20 kilo otyłości, on by se chciał schudnąć, siada przed telewizorem, to ja sobie jednak sięgnę po to piwo i się napiję i sobie popatrzę, jak się biją, bo to ciekawsze. No niestety tak jest. <laughs> I co? I czy to wszystko w ogóle ma sens? Czy faktycznie albo jedno, albo drugie? Czy mieszać to w jakiej proporcji? Sprawdźmy, rozstrzygnijmy to. Idziemy. Koniec! Albo początek raczej. Może troszeczkę mylące są te grafiki Mikołajów i ich worów, natomiast jak widzicie po opaleniźnie Robola, no jest 22 maja, czyli początek wiosny. Natomiast co my tutaj mamy? Punkt pierwszy bardzo ważny, czyli ładunek energetyczny. Ile czego jest w jednym gramie cząsteczki? W dzisiejszych czasach, a przynajmniej tak mi się wydaje, każdy już wie, że w jednym gramie tłuszczu jest 9 kilokalorii, natomiast w jednym gramie węglowodanów jest 4 kilokalorie, czyli ponad dwa razy mniej niestety. No i człowiek teraz logicznie myślący pomyśli sobie, dobrze sobie pomyśli, że kurczę, to żeby uzupełnić tyle energii, co bym miał z tłuszczu, to z węglowodanów muszę zjeść dwa razy więcej treści pokarmowej. No niestety jest to prawda. Jeśli byłeś kiedykolwiek na takiej typowej diecie sportowca, wiesz, że 500-600 gramów węglowodanów z ryżu, z kaszy i tak dalej, to na pewno doświadczyłeś tych takich, no takiego wzdętego brzucha, no po prostu dużego, nie? No jest krata na brzuchu, są żyły, a jednak wystaje troszeczkę ten brzuszek do przodu, a przede wszystkim tutaj u góry w żołądku. No niestety tak jest, bo tej treści pokarmowej musisz zjeść dwa razy więcej, stąd w kichach też jest tego dwa razy więcej i dwa razy więcej kupy też wychodzi. Niestety, no nie ma tak jak na keto, że po prostu raz dziennie chodzisz do kibla albo pomijasz nawet czasem jeden dzień. Natomiast no tutaj zdarza się 2-3 razy pójść na kibel, no. <laughs> Tego się niestety nie ominie, tak samo z tymi pierdami, no też. No. Natomiast jak to się przekłada na samym końcu, jeśli chodzi o czyste ATP? Już ci mówię. Na każdym wykładzie akademickim u jakiegoś profesora, w każdej książce o biochemii dowiesz się, że z jednej cząsteczki węglowodanów powstaje 38 cząsteczek ATP, Natomiast z jednej cząsteczki tłuszczu powstaje 129 gramów ATP, czyli jeśli chodzi o ładunek energetyczny, ATP jest to podstawa tak naprawdę energii. No niestety tutaj nie mamy nawet jak tego porównać. I teraz mógłby się we mnie taki fanatyk wewnętrzny uruchomić i o, to w takim razie po co to chlać? Mieć takie wzdęcia i pierdzieć, wywalić to całkiem, do zera ograniczyć, a nie zostawić trochę. Czy faktycznie jest to dobre myślenie? Sprawdźmy w takim razie, idziemy dalej. Ładunek energetyczny mamy już za sobą i jest to rozstrzygnięte, natomiast teraz przejdźmy do szybkości metabolizowania energii z tłuszczów i z węglowodanów. Zastanówmy się najpierw, co mówi współczesna nauka o żywieniu. Tak oto dzieli właśnie przeciętnego chłopa i w 62% zbudowany jest on z czego? No z węglowodanów pewnie, skoro to jest podstawowe źródło energii, no to pewnie tak, nie? Nie! <laughs> Jak wiesz, w 62% jest zbudowany z wody. A to dobra, to oczywiste było, jedziemy dalej w takim razie. 17% czego jest? No to teraz to już na pewno węglowodanów. Niestety nie, z białka. Ale to też jeszcze było do przewidzenia, no przecież białko wszystko buduje, mięśnie i te sprawy, no to aż tak nie musi być. Ale tu już na bank 11% to już muszą być węglowodany, no przecież na tym człowiek żyje, nie? No nie. <laughs> To jeszcze nie są węglowodany. Tu jest właśnie ten brzydki, taki niewygodny, chamski tłuszcz, który zwisa gdzieś tam z brzucha, jak ktoś ma, no jak ktoś nie ma, no to gratuluję. Tylko ketoza. Natomiast no, co mi to mówi? No dużo tłuszczu jest w tym organizmie przeciętnym. Dlaczego tak? To nie wiem. Ale no to dobra, teraz się wyjaśni, no to gdzie te węgle, ktoś powie? Pewnie tu siódemka, to nie jest taka aż duża różnica jak 11, no, nawet w głowie jest, a przecież mózg korzysta z glukozy, wszędzie jest napisane i to jest podstawowe źródło energii jego, nie? No nie. Te 7% to są składniki mineralne tutaj w tym łbie. No to teraz coś powie, to co to? To gdzie to podstawowe źródło energii w takim razie? Pominąłem? No nie, widzisz tutaj taką przepaseczkę taką sportową <laughs> tutaj na głowie, to jest właśnie to, 1% naszego ciała, czyli podstawowe źródło energii, z którego w dzisiejszych czasach korzystamy. To co ta przepaseczka, ten 1%, to jest podstawowe źródło energii, a te 11% kawał tego słonia to jest dodatkowe? Jakim więc cudem w dzisiejszych czasach podstawą energetyczną diety jest właśnie 50-60% energii z węglowodanów pochodzącej ze zbóż, z ziarna, z jakichś tam otrębów, nie wiem czego jeszcze. Jak to jest 1% tylko składnika naszego ciała, czyli jakieś 0,6 kg, 600 gramów? Tłuszcz to jest kilka kilogramów. Żeby jeszcze bardziej teraz wypuklić to coś, nie wiem jak to nazwać nawet. Paradoks? Nie, nie pasuje. No nieważne. Energia ogółem w twoim ciele z węglowodanów może to być około. Tyle możesz zgromadzić energii w kilokaloriach w ciele swoim z węglowodanów, tyle się pomieści w wątrobie i w mięśniach, natomiast w tłuszczu ile? Sprawdźmy. Prawie się nie zmieściło. Nie, to nie jest 10 tysięcy kilokalorii, tylko to jest 100 tysięcy kilokalorii u przeciętnego człowieka. Podstawowe źródło energii?
Dodatkowe źródło energii. Natomiast zapominając teraz już całkowicie o tej dygresji o składzie ciała typowego człowieka, z energii, z jakiej się składa, przejdźmy teraz do prędkości, na której energii potrafimy szybciej pobiec, na której energii potrafimy więcej podnieść, no w ogóle na której będziemy szybsi, sprawniejsi, silniejsi i w ogóle która jest lepsza, jeśli chodzi o taką, o spieprzanie po prostu, na przykład przed lwem, na czym szybciej się będzie uciekało przed lwem, nie? <laughs> Również w każdej książce z biochemii zobaczysz, przeczytasz, że szybkość metabolizowania energii z tłuszczu i szybkość metabolizowania energii z węglowodanów nieco się różni. Również w każdej książce z biochemii przeczytasz, że wznosząc się na odpowiedni poziom wysiłku aerobowego, węglowodany po prostu są skuteczniejsze. Palimy je szybciej, potrafimy szybciej wtedy spieprzać przed lwem, natomiast nie są to jakieś poziomy takie, które potrzebne nam są na przykład do siedzenia, żeby palić energię podczas siedzenia, <laughs> no to wystarczy nam energia z tłuszczu. I zastanów się teraz, czy nie jest racjonalnym wykorzystywać przez większość czasu energię z tłuszczu swojego, skoro masz tyle tego nagromadzonego, a nie z węglowodanów. Cały czas uzupełniać ten 1% i zużywać. Uzupełniać, zużywać, uzupełniać, zużywać. Krótko mówiąc do sedna, ketony i tłuszcze nie przetwarzają się aż tak szybko jak glukoza. Jednakowoż, czy faktycznie nasza dieta jest zgodna z tym, co jest tutaj, to zostawiam dla Ciebie. Nie oznacza to jednak, że mamy rezygnować z węglowodanów, jeśli mamy na przykład spieprzać przed lwem, albo jeśli mamy jakiś wysiłek typowo aerobowy, w którym faktycznie jesteśmy nastawieni na szybkie bieganie, na długie bieganie, to dlaczego nie doładować trochę węglowodanów? Skoro tutaj mamy naturalne miejsce, co prawda malutko tego jest, but still. Dopóki nie zasłaniasz oczu tą przepaską, bo ktoś tam powiedział, że to jest lepsze i szybsze źródło energii, to wszystko jest w porządku. I warto taką przepaskę małą nosić na czole. I teraz takie coś wam narysowałem. Ładunek energetyczny oraz szybkość przetwarzania energii z węglowodanów i z tłuszczów mamy już za sobą, natomiast teraz teoretycznie, co jest zdrowsze, na czym dłużej pożyjemy, co nam da tak naprawdę bardziej satysfakcjonujące życie, na czym więcej osiągniemy. Sprawdźmy to. W każdej, albo raczej w prawie każdej komórce ciała mamy takie oto coś. To jest podstawowa fabryka energetyczna. Tutaj powstaje właśnie energia, stąd wypada ATP. I pomijając tak naprawdę cykl Krebsa i glikolizę, o którym tak naprawdę można by bardzo długo mówić i nikt by tego nie słuchał, bo to jest zbyt skomplikowane, przejdźmy do błony komórkowej, takiej oto właśnie, takiego oto mitochondrium i tutaj przechodzimy, jest ta błona komórkowa, jak widzicie, i przechodząc dalej, tutaj właśnie mamy zjawisko zwane łańcuchem oddechowym. Dużo mówiłem o tym w tym filmie bardzo dawno temu, jeżeli jesteś zainteresowany tak bardziej naukowo wytłumaczeniem tego całego zjawiska, to tutaj polecam. Natomiast teraz krótko mówiąc, co tu się dzieje? Każde pożywienie wywołuje w życiu stan zapalny. Niestety bez jedzenia umrzemy. A przynajmniej tak mówią, ja nie sprawdzałem. Podając jednak różne źródła energii, czyli tłuszcz i węglowodany, łańcuch oddechowy reaguje zupełnie na to inaczej. Co jest zadaniem takiego łańcucha oddechowego? Wychodzi takie NADH i FADH2. To są takie cegiełki, które kompleksy białkowe 1, 2, 3, 4, te takie nazwane jakby, nie wiem, w obozie koncentracyjnym co najmniej. Nie wiem, kto to wymyślał, jakiś głupi <laughs> chyba. Te kompleksy białkowe, one sobie podają to NADH i FADH2 między sobą i odcinają przede wszystkim, Musisz sobie wyobrazić, że to jest jakby cięte, takie jak drwale, to takie drwale są tu z piłami, piły tu trzymają, rżną to, dobra, nieważne, już jak zwykle jakieś głupie skojarzenia. Tną to na kawałki, przede wszystkim poprzez odłączanie protonów, nie? I to jest coraz mniejsze, coraz mniejsze, coraz mniejsze, podają i tutaj już tak naprawdę zostaje to wszystko przetworzone na ATP. Tutaj ATP wypada, jest, energia wyszła, nie? Co się natomiast dzieje, jeśli masz nadmiar tego? Czyli za dużo węglowodanów na przykład podałeś, jak wiemy jest to szybka energia, ale jest jej mało na gramaturę. Wyobraźmy sobie, że teraz to NADH i FADH2 to są takie cegiełki właśnie. No takie malutkie se idą, nie? O tutaj. No to białko sobie podaje, tutaj zerżnęło, odcięło, znaczy się odpadł proton. No i jest spoko, nie? Tutaj dalej podało, nie? Tutaj gdzieś tam też odpadnie proton, dalej jest energia. Natomiast co się dzieje, jeśli mamy od zasrania aż tak strasznie dużo tego? Narysuję to. No i jest taka sytuacja, masz 400-500 gramów węgli, do czego człowiek nie jest przyzwyczajony tak naprawdę, bo jego łańcuch oddechowy, jak widzicie, ma tylko jedną syntazę ATP tutaj w łańcuchu, a nie jakby cztery, nie? Czyli że ten podaje tu od razu, ten tu, tylko oni se muszą to podawać. No niestety wtedy robi się takie wąskie gardło, bo jak widzicie kompleksów białkowych jak jest 4, tak, tutaj jest tylko jedna syntaza ATP, więc co się dzieje, jeśli za dużo mamy tych cegiełek energetycznych? No niestety, one się już tak gubią po prostu, jeden na drugiego przerzuca tu, tamten rzuca do przodu, nie wiedzą co z tym zrobić, więc im więcej takiej energii, tym więcej niestety odpada z tego wszystkiego wolnych rodników. Jak wiemy, wolny rodnik jest to też spoko sprawa, bo potrafi zniszczyć na przykład komórkę, jeśli już się zestarzała, wypieprzaj stąd jej powie, nie? I wywali. No to to jest bardzo spoko, skoro ona już nie jest zdolna do pracy. Natomiast bardzo brutalnie to zabrzmiało, wiem, ale tak wygląda <laughs> cały świat przyrody niestety. Jeśli za dużo te kompleksy dostaną tej energii właśnie z węgli, to tych wolnych rodników jest za dużo. Co robi wolny rodnik? To jest na tyle łobuz chamski, że on nie wie co robić i wiecie, on sobie zapali papieroska, ale to mało, jeszcze coś muszę zepsuć, nie? No i pójdzie i zepsuje. No i tak to się dzieje właśnie, że nadmiar tych wolnych rodników, one nie wiedzą wtedy co z tym zrobić. No, one nie mają celu w życiu, więc lecą gdzie? Do tego mitochondrium właśnie, psują go, niszczą i po prostu masz coraz mniej energii, coraz mniej siły na to wszystko. Komórka, w całej tej komórce jest, dajmy na to, kilkadziesiąt, kilkaset takich mitochondriów. Im jednak dłużej jesteś na tych wysokich węglach, im życie cię <laughs> bardziej zmusiło do jedzenia węgli, no to coraz mniej tych mitochondriów w komórce, nie? Coraz mniej mitochondriów w komórce, która powinna być teoretycznie zdrowa. Później wygasa ostatnie mitochondrium, no i organizm, tak jak mówiłem, jest bezlitosny. Wypierdzielić to gówno, po co mi to? No i komórka zginie. Coraz mniej komórek, coraz człowiek słabszy i to właśnie jest bardzo ciekawa teoria wolnych rodników. Jest to oczywiście teoria, ale w teorii tak wygląda właśnie proces starzenia się i dlatego w teorii też szybciej umieramy, bo mamy za dużo wolnych rodników, wolne rodniki niszczą mitochondria, starzejemy się, Koniec, kaput. Po jaką więc cholerę nasrać tej energii tutaj tyle, jak można tego podać dużo mniej z tych węgli, tak żeby one sobie poradziły, a resztę energii używać z poprzedniego ekranu, czyli te 11%. Po jaką cholerę tu pchać tego tyle? Ciekawy temat, nie? Nie musisz mi oczywiście wierzyć na słowo, możesz zobaczyć w każdej książce od biochemii łańcuch oddechowy, co się dzieje, jeśli podajemy za dużo węgli, co się dzieje, jeśli podajemy za dużo tłuszczu. Od razu ci skrócę, że tylko w postaci węglowodanów aż tyle wolnych rodników się odłącza. Jak dla mnie po tym ekranie wybór byłby prosty, gdybym nie był już 7 lat na diecie ketogennej. Ograniczyć węglowodany. Ale do jakiej ilości? 20, 50, 100, w zależności na jakim tak naprawdę etapie jesteś i jaką masz aktywność fizyczną w ciągu dnia, jaki sport trenujesz. Bo oczywiście drugim wariantem dla mnie byłoby właśnie celowane ładowanie węglowodanów. Gdybym naprawdę faktycznie ciągle gdzieś biegał, gdzieś wspinał się po skałach, no to dlaczego z tego nie skorzystać? Jeśli mam zdrowy metabolizm, potrafię z jednej i z drugiej energii korzystać, natychmiastowo przełączać się efektywnie, to czemu nie? I dla wielu pewnie z Was, którzy już są na diecie keto, jest to wręcz oczywiste, jak zmienia się zupełnie metabolizm. Natomiast jeśli po obejrzeniu wszystkich moich darmowych poradników, takich czy takich, nadal nie wiesz, jak przejść na dobre keto, to zapraszam Cię z linku w opisie na kocurketoonline.pl. To tutaj właśnie ułożymy Ci naprawdę dobrą dietę keto lub low carb. Jeśli nie chcesz jeszcze być na keto, zrobimy to po prostu za Ciebie. Patrz, jakimi przemianami możemy się pochwalić. No chłopy po 20 kilo, a nawet i więcej schudły. Dla tych jednak najbardziej wygodnickich mamy nawet nasz własny catering pod keto.pl, w którym osobiście ugotujemy Ci dania z opcją adaptacji keto i dowieziemy niemal w każde miejsce w Polsce. Catering pod keto.pl, a teraz podsumujmy. I teraz trzeba stwierdzić oczywiście, bo w dzisiejszych czasach ktoś musi wygrać. Która energia jest lepsza, tłuszcze czy węglowodany? Żadna nie jest lepsza. Jako człowiek, który przerobił obydwie diety, bardzo wysoko węglowodanową tak naprawdę, byłem sportowcem przez 2 lata, takim sylwetkowym, miałem 400-500 gramów węgli i naprawdę dupiłem <laughs> bardzo długo na takim czymś, wzdęty brzuch, wszystko to przerobiłem, <laughs> to już jest za mną. Byłem też na różnych wariantach keto, bardzo wysokotłuszczowych, wysokobiałkowych, też próbowałem tego wszystkiego, na karniworze byłem nawet i co bym ja doradził człowiekowi takiemu, który chciałby po prostu dobrze żyć, zaoszczędzić czas na gotowaniu posiłków 5, 6 na przykład, tak jak to było na węglach. Co bym doradził takiemu człowiekowi, który chciałby się pozbyć stanów zapalnych, nie chciałby mieć krost na przykład syfów na gębie, tak jak ja miałem tyle lat i dlatego przeszedłem na dietę keto. Co bym mu doradził takiemu człowiekowi, który chciałby też trenować sobie amatorsko po prostu, gdzieś na siłowni, albo gdzieś tam jakiś po prostu sport taki dla zdrowia uprawiać, a nie dla wyniku. Co bym mu doradził? Doradziłbym mu dietę ketogenną, oczywiście, no to o tym mówię, przecież po to jest ten kanał, żeby wam pokazywać, jak tak naprawdę można fajnie sobie żyć na diecie ketogennej. To jest świetna dieta dla nas amatorów, dla takich ludzi, którzy po prostu chcą sobie żyć, gdzieś chcą sobie pojechać w góry, zrobić 40 tysięcy kroków, nie zmęczyć się, nie musieć jeść na przykład podczas tej trasy, srać, <laughs> nie, żeby nie musieć na przykład gdzieś tam po krzakach, tylko kupa rano i tyle. To jest świetna dieta dla nas amatorów. Naprawdę, ja jako amator siłowni właściwie nigdy nie odczułem czegoś takiego, że O, brakuje mi węgli, muszę zjeść. No nie, bo ja naprawdę, tak jak wam mówię, nie jestem zawodowcem, nie robię tego dla wyniku, tylko dla siebie. To, co zrobiłem, to mi się bardzo podoba. Jednakowoż, czy poleciłbym to na przykład zawodowcowi? Istnieją oczywiście przypadki, takie jak LeBron James, albo, zaraz wam mówię kto, Timothy Olson, którzy mieli sezony na bardzo niskich węglowodanach i robili tak naprawdę swoje najlepsze sezony. Ale to są, tak jak mówię, no zawodowcy, oni rządzą się innymi prawami, to są nadludzie, oni się regenerują w 2 godziny, a nie w 48 godzin, tak jak my. Mają inną dietę troszeczkę, stąd też nie patrzyłbym na to jako, o, no to da się na ketozie być na zawodowstwie. Sport istnieje od starożytnych igrzysk, od Grecji, a jeszcze nawet wcześniej istniał po prostu jak się spieprzało przed lwem. Co wtedy dawało najszybszą energię? Węglowodany. Zawodowcowi nigdy nie będę doradzał diety ketogennej. Nie będę mu wciskał, że na tym źródle paliwa będziesz lepszym sportowcem. Nie, bo od kiedy sport zawodowy wiąże się ze zdrowiem? <laughs> Widzimy, co tam się dzieje. No niestety zawodowi sportowcy umierają troszeczkę szybciej. Mają problemy ze zdrowiem, za chwilę sypią im się stawy. No niestety, skoro od tamtej pory nie wprowadzono diety ketogennej i tłuszczu jako podstawowego źródła paliwa, to prawdopodobnie im to lepiej służy, bo który sportowiec nie zrobiłby tak naprawdę wszystkiego, żeby być lepszym od drugiego, nie? Tak jak mówię, kwestia priorytetów. Kto chce żyć zdrowo i długo, wybiera sobie to, co chce, natomiast ten, który po prostu kocha to, co robi i nie zważa na to, czy to jest zdrowe, wybiera to drugie. Dlatego, moi drodzy, kończąc, reasumując, 90% z nas, albo i więcej strzelam, jest amatorami, sportowcami. Niektórzy w ogóle nie trenują. Po jaką cholerę więc tyle węgli żremy, tyle węgli dajemy do diety, jeśli to jest szybkie źródło energii, które jest nieco mniej zdrowsze, o ile wierzyć najnowocześniejszym teoriom starzenia się. Co bym doradzał w takim razie tobie? Oczywiście, <laughs> w zależności od sportu, jaki uprawiasz, a jesteś prawdopodobnie amatorem, na bank, raczej mnie zawodowcy nie oglądają. Doradzałbym ci podstawę swojej energii uczynić z tłuszczów przede wszystkim, których mamy więcej w ciele, natomiast dodatkiem, miłym, bardzo fajnym dodatkiem pełnym witamin i minerałów, które ciężej nieco uzupełnić tak naprawdę z diety typowo odzwierzęcej, ten miły dodatek uczynić sobie z węglowodanów 20, 50, 80, 100, 200, w zależności od dnia, czy masz ciężki trening, czy nie, czy chcesz lepiej se spać, to na wieczór se zjeść ziemniaka. Oczywiście na co dzień gardzimy ziemniakiem, ale nie róbmy już z tego afery, jeśli chcemy se zjeść dwa ziemniaki na wieczór na lepszy sen. I to chyba tyle o tej energii. Mam nadzieję, że nie będziecie walczyć ze sobą, która <laughs> energia lepsza. Obydwie są do czegoś potrzebne. Kwestia priorytetów oczywiście zawsze o to chodzi, a wojenki niech sobie prowadzą ludzie niedowartościowani. Tak naprawdę kończymy na dziś. Dzięki wielkie, że byłeś ze mną w tym przydługim nieco odcinku, w tym moim pierdzieleniu, ale wielki, ogromny szacunek, że słuchasz teraz tych słów do końca. Dla mnie to jest największa nagroda, nawet nic nie musisz zostawić.
Bo ja się bardzo cieszę, że teraz oglądasz moją mordę i wysłuchałeś mnie do końca. To jest ogromne szczęście dla mnie i satysfakcja. Niezależnie na jakiej jeszcze jesteś diecie, czy jesteś zawodowcem, czy jesteś po prostu na keto lekkim sobie tak po prostu żyjesz i o jak fajnie mi jest, to życzę Ci wszystkiego dobrego, do następnego odcinka. Widzimy się pewnie za kilka dni i koniec! Po najlepsze produkty pod dietę keto, oleje, mąki, smalec, pasztet czy nawet catering, zapraszam Cię do naszego sklepu podketo.pl. Po gotowe plany keto rozpisane indywidualnie pod Ciebie pod nadzorem dietetyka, zapraszam Cię natomiast z linku w opisie kocurketonline.pl. Dzięki, niezależnie na jakiej diecie jesteś, jeszcze życzę Ci wszystkiego dobrego i do następnego odcinka. Koniec!